Now, you probably need to be careful with this, but the fact remains that there are many times we meet with defeat in our lives for the simple fact that we've been unfaithful to God, and God can't bless us.
Prawdopodobnie musisz ostrożnie podejść do tego, ale faktem jest, że wiele razy, kiedy ponosimy porażkę w naszym życiu, to dzieje się tak, ponieważ po prostu nie byliśmy wierni Bogu i Pan Bóg nie może nam błogosławić.
Your investments go south, your health suffers, it could be anything, and the reason can be that your unfaithfulness to God has made it impossible for Him to bless you as He wishes.
Twoje inwestycje tracą na wartości, twoje zdrowie szwankuje. Cokolwiek może się dziać. Przyczyną może być to, że twoja niewierność Bogu spowodowała, że Bóg nie może ci błogosławić tak, jak chciałby.
Or God knows that that kind of blessing is the last thing you need.
Albo Bóg wie, że tego rodzaju błogosławieństwo jest ostatnią rzeczą, której potrzebujesz.
Now look at 2 Chronicles 24:24. For the army of the Syrians came with a small company of men, and the Lord delivered a very great host into their hand, because they had forsaken the Lord God of their fathers.
Przybyło bowiem wojsko Syrii z niewielką liczbą ludzi, a Pan wydał w ich ręce bardzo liczne wojsko, dlatego że opuścili Pana, Boga swoich ojców, i tak dokonano sądu nad Joaszem.
So they executed judgment against Joash. Carelessness in our faith doesn't end well for us.
Zabijanie w nas naszej wiary kończy się dla nas niedobrze.
Be sure today that you are careful.
Upewnij się dzisiaj, że jesteś tutaj dla wiary. Bądź pewny, że jej nie porzucisz.
Be certain that you do not forsake your faith. I'm John Bradshaw for It Is Written.
John Bradshaw dla It Is Written.
Let's live today by every word.
Żyjmy dzisiaj każdym słowem.